Halo, halo, halo. Witam. Jest to już szósty odcinek z kasynka online. Dziś znowu po raz szósty. Wszystkie wypłacam sobie na bieżąco te dziesiątki. Roulette live. Bada bim, bada bum. Pom, pom, pom. Kręci się maszyna, nawet nie patrzę, odwrócę głowę. F11, pyk. I czarne. No i ja lecę na czerwień dziesiątkę.
Drugiego tuzinu oraz pierwszej kolumny. Zakłady są otwarte.
Pam, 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 pam. Hubert kręci kołem.
Koniec zakładów.
Oby przyniósł czerwoną nowinę.
Cała seria czarnych. Tym razem mamy czwórkę z sekcji Łozon.
Niestety.
Liczba niska, parzysta z pierwszego tuzinu oraz pierwszej kolumny.
Ale może teraz.
Zakłady są otwarte.
Może teraz pan Hubert. Pan Hubert może przyniesie czerwoną nowinę.
Koniec zakładów.
Oby, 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 oby. Cztery czarne w ogóle widzę. Zerknąłem sobie jak nigdy. Czerwień?
Również życzę Ci miłego dnia.
Czarń.
Mam nadzieję.
No i nic. Pierwsza przegrana.
Kolejna czarna. Mamy szósteczkę.
Jestem 18. Wygrana. Minus 20. Dobra, generalnie mam wpłata 20. 10, 20, 30, 40, 50. Wygrana 50. Strata 20. O.